Cześć, mam na imię Grzegorz i dzisiaj pokażę Ci spawarkę marki EWM. Jest to PICOTIG 220 Puls. Zacznijmy najpierw od rozpakowania go. Instrukcja obsługi, dokumenty wraz z certyfikatem i samo urządzenie. Jak widzicie, samo urządzenie jest dosyć małe, waży jedynie 10 kg. Obudowę ma bardzo wytrzymałą, można urządzenie z powodzeniem zabrać na zewnątrz, na przykład na plac budowy. W rękojeści producent zamontował schowek na elektrody wolframowe. Tutaj mamy wieszak na przewód zasilający bądź inne przewody, jakie mamy ze sobą. Co z przodu? Przyłącze gazu osłonowego, przyłącza potencjałowe plus i minus, przyłącze przewodu sterowania pięciopinowe oraz panel sterowania Comfort 3.0 Mini, który EWM pierwszy raz zastosował w swoich urządzeniach. Daje nam on wiele możliwości, ułatwia pracę w ustawianiu parametrów, natomiast nim zajmę się troszkę później. Z tyłu urządzenia sam przewód, długość 3,5 metra, przyłącze gazu osłonowego z butli, włącznik urządzenia oraz gniazdo 19-pinowe, dające nam możliwość podpięcia przystawki zdalnego sterowania, a jest ich kilka rodzajów. Najbardziej zaawansowaną jest pedał nożny, który może działać bezprzewodowo. Jako wyposażenie dodatkowe możemy z tyłu zamontować filtr powietrza, który wstępnie oczyści nam powietrze, które jest zasysane przez urządzenie do wewnątrz, a wentylator, który tym powietrzem chłodzi sam blok mocy, nie pracuje zero-jedynkowo, ale pracuje w zależności od użycia mocy tego urządzenia, czyli jego prędkość jest płynna. Posiada też dużą tolerancję spadku napięcia, jest to od plus 15% do aż minus 40%, co pozwala nam na pracę z naprawdę długimi przewodami zasilającymi, a przy tym zachowuje swój cykl pracy, który w 100% wynosi 160 A przy spawaniu metodą TIG oraz 125 A przy użyciu elektrody otulonej. Z przodu tego urządzenia, jak wcześniej wspomniałem, mamy panel sterowania i może na nim teraz się skupmy. Jak obsługujemy urządzenie? Mamy tutaj dwa wyświetlacze. Na lewym obecnie wszystkie wartości, które się wyświetlają, są w amperach. Mówi nam o tym ta świecąca się tutaj kontrolka A. Na prawym obecnie wartości są w woltach i mamy podświetloną literkę V. Poniżej domyślnie ustawia się wartość, parametr prądu. Jeśli wciśniemy pokrętło i przekręcimy, mamy prąd startowy w procentach, czas przejścia z prądu startowego do głównego w sekundach Prąd główny, drugi prąd spawania ustawiany procentowo względem prądu głównego, czas przejścia z prądu głównego bądź drugiego prądu do wypełnienia krateru oraz sam prąd wypełnienia krateru. Poniżej mamy dwutakt, czterotakt, potarg oraz spotmatic. Po prawej stronie spawanie metodą TIG, spawanie elektrodą otuloną, spawanie elektrodą otuloną celulozową. U góry, po prawej stronie, przycisk testu gazu. Jeżeli chcemy ustawić więcej parametrów, wciskamy przycisk, trzymamy 2 sekundy i mamy wstępny wypływ gazu, czas prądu zajarzenia, czas przejścia z prądu głównego do drugiego prądu, czas przejścia z drugiego prądu do głównego, czas prądu wypełnienia krateru, końcowy wypływ gazu, średnica elektrody i wracamy do wstępnego wypływu gazu. Aby włączyć lub wyłączyć funkcję zajarzenia HF, czyli z wysoką częstotliwością, wyłączamy urządzenie, wciskamy i trzymamy pokrętło, załączamy przełącznik END, wchodzimy w parametr P5. Pierwszym jest do ustawienia właśnie zajarzenie HF. Mamy w tym momencie wyłączone. Przekręcamy, aby tutaj było włączone. Wciskamy tyle razy, aby przejść z powrotem na P5. Kręcimy, aby przejść na END. Wciskamy, urządzenie załącza się ponownie, już z załączoną funkcją HF. Pokazałem w tym filmiku tylko te funkcje, które według mnie są najczęściej używane. Ilość funkcji i parametrów do ustawienia jest przeogromna. Jeżeli masz problem z ustawieniem wybranego przez siebie parametru, zapraszam Cię, abyś się ze mną skontaktował. Ja nie będę już przedłużał. Zapraszam Cię do polubienia i subskrypcji mojego kanału. To wszystko na dziś. Dzięki, cześć.